Hola a todos. Hoy vamos a seguir con la presentación número uno. Ahorita les voy a compartir la pantalla, pero primero vamos a recordar lo que hemos aprendido en la última clase, ¿vale? Um, czyli to, co sobie zrobiliśmy na ostatniej lekcji, to były te cztery pytanka, tak? Pierwsze pytanie to y, hola, ¿cómo estás? Tak? ¿Cómo estás? Estoy bien. Gracias. ¿Y tú? También estoy bien. Drugie pytanie to ¿cómo te llamas? Me llamo Kinga. ¿Y tú? Me llamo Alfonso. <laughs> I mucho gusto albo encantada, odpowiadamy. I następne pytanie to mm, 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 ¿de dónde eres? Soy de Polonia, prawda? I ¿dónde vives? I odpowiadamy vivo en Polonia. Były narodowości, a były, były saludos, tak, jak się witać po hiszpańsku i despedidas, czyli pożegnania. Dobrze, czyli y, witamy się hola, buenos días, buenas tardes, buenas noches, żegnamy się adiós, hasta luego. Ok, pues ya empezamos la clase, skończyliśmy sobie, już Wam udostępniam ekran. Momencik. Dobrze. Aha, była jeszcze odmiana czasownika ser, przypominam. Yo soy, tú eres, él, ella, usted es, nosotros somos, vosotros sois, ellos, ellas, ustedes son. Przypominam, że słowo usted znaczy pan, pani. Nie oznacza to, yy, nie, nie, w hiszpańskim nie ma rodzaju nijakiego, tak? Także żeby wam się nie pomyliło, że usted to znaczy jakieś ono, yy, coś takiego. Nie, nie, nie. Ustedes znaczy państwo, tak? Él to on, ella to ona, yo, ja, tú, ty, nosotros, my, nosotras, my dziewczyny, vosotros, wy, wy i vosotras, wy dziewczyny. Ellos, oni, ellas, one. Dobrze. I też była odmiana czasownika llamarse. Me llamo, te llamas, se llama, nos llamamos, os llamáis, se llaman. Ok. Także już dzisiaj to powinieneś umieć. Jeżeli nie umiesz tego wszystkiego, to wróć sobie do lekcji pierwszej koniecznie. Dobrze, idziemy sobie dalej. Vamos a recordar eh, algunas cositas. Mm, bueno, un momentito. I jeszcze sobie powtórzymy ostatnią lekcję. ¿Cómo se llama? ¿De dónde es? ¿Dónde vive? Entonces ella se llama Shakira, es de Colombia, pero vive en España, ¿sí? ¿Cómo se llama? ¿De dónde es? ¿Dónde vive?
Ella se llama Emma Watson, es de Inglaterra y vive también en Inglaterra. ¿Vale? Czyli jak się nazywa, de dónde es, skąd jest i gdzie mieszka. ¿Cómo se llama? Él se llama Albert Einstein, es de Alemania, vive en... Bueno, ya no vive. <laughs> Ok, y siguiente, ¿cómo se llaman ellos y de dónde son? Eh, ellos se llaman, bueno, ellos se llaman eh, Michael Jackson, Marilyn Monroe, Elvis Presley y son de Estados Unidos, albo son estadounidenses. Pamiętacie to takie długie słowo, estadounidenses. Ok, y nosotros de dónde somos? Nosotros somos de Polonia, prawda? Nosotros somos de Polonia. Tú y yo somos de Polonia. Ok, i dzisiaj zaczynamy już alfabet. Generalnie wymowa w języku hiszpańskim jest prosta, dlatego że wszystkie samogłoski e, tak naprawdę czyta się tak samo jak w języku polskim i większość spółgłosek czyta się też tak jak w języku polskim. Dokładnie to, to co jest na pomarańczowo, tego się w ogóle w sumie uczyć jakoś specjalnie nie będziemy, bo się czyta tak samo jak w polskim. Jest to literka A, B, D, E, F, I, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U. Ok? Generalnie możemy sobie tak zapamiętać, że do literki dodajemy po prostu E, albo z przodu, albo z tyłu. Tak, zobaczcie, mamy B, mamy D, mamy F, mamy L. Ja teraz mówię tylko o literkach tych, co są na pomarańczowo. Mamy M, mamy N, mamy P. Także po prostu dodajemy to E z przodu albo z tyłu. Wyjątkiem jest literka K, tutaj mamy faktycznie A. No i samogłoski, po prostu samogłoski są takie wolno stojące, że tak powiem, yy, są jakie są, tak? Czyli A, yy, <clears throat> czyli A, E, I, O, U, prawda? Dobrze, i to jest proste i o tym długo mówić nie będziemy. Um, idziemy sobie do, do literek, co mamy w kolorze żółtym, tak? To są już y, literki takie troszeczkę, no powiedzmy trudniejsze, bo, bo czyta się je faktycznie inaczej. E, czyli mamy A C, mamy J, mamy N, Q, U, V, W W, X, no i Z. Na dalszych slajdach będziemy sobie mówić, jak dokładnie wymawiamy, e, wymawiamy te literki i najtrudniejsze literki w wymowie, możemy powiedzieć, to jest właśnie literka S i literka H, ponieważ zależnie od tego, z czym one sobie tam stoją, um, będziemy je inaczej czytać. Jeszcze mamy Y, prawda? Dobrze, no to lecimy z pierwszą literką, z literką C. W ogóle od razu mówię, że dźwięk C w języku hiszpańskim nie istnieje tak naprawdę, takie C od naszej cytryny, tak? C generalnie czytamy jako K.
Ale jeżeli po C wystąpi samogłoska E albo I, tak, no to wtedy czytamy to albo jako Ceci w Meksyku i ogólnie w krajach latynoskich, albo Ceci w Hiszpanii, w większości Hiszpanii, tak? Ogólnie, generalnie w Hiszpanii ten język wsadzamy między zęby, tak? Yy, dobrze, jeżeli po C wystąpi, wystąpią samogłoski A, O, U, to czytamy to po prostu K, K, Q. Przykłady. Casa, cosa, curcuma i curry. Tak? Spróbuj te wyrazy też przeczytać sobie na głos, zapauzuj sobie i po prostu przećwicz to. Znaczeń jeszcze nie musisz umieć. I dalej sesji, przypominam, czytamy albo sesji, albo ceci, czyli przeczytamy to albo Cecilia, Zebra, Ciencias, albo w Hiszpanii Cecilia, Zebra, Ciencias. Ok? Czyli ten język po prostu wędruje między zęby, tak jak w angielskim wkładamy język między zęby, kiedy mamy tą literkę T H, prawda? No właśnie. I co, co z tego slajdu zapamiętać, to y, zapamiętajcie to, to, to imię Cecilia, tak? Dlatego, że to, to imię Cecilia zawiera tutaj te literek, kiedy C czytamy jak C, Ceci, prawda? Wystarczy, że zapamiętasz to słowo Cecilia i gotowe, tak? Nie musisz już nic więcej pamiętać. Jeżeli zrozumiałeś, co się dzieje tak naprawdę z literką C, nie sprawi ci problemu zrozumienie, co się dzieje z literką G, bo jest to samo, tak? Czyli chodzi mi o to, że jest ten sam zestaw samogłosek. Czyli gagogu czytamy twardo, gagogu, czyli elegante, tengo, gordo, delgado. Gegi natomiast czytamy hechi, czyli zupełnie coś innego. Dlatego też przeczytamy Jorge, Argentina, tak? Uwaga, nie czytamy Argentina, przeczytamy Argentina. Gente, Regina, geografia. Ok? Skoro G E, skoro G E y, czytamy jako H, no to jak uzyskać w języku hiszpańskim ten dźwięk G? Otóż po prostu między G i E trzeba wstawić U, tak? I to mamy na tym slajdzie. Czyli G U E czytamy jako G, tak? Na przykład Miguel, na przykład juguetes, tak? Nie przeczytamy Miguel, to jest źle, bardzo źle. Nie przeczytamy juguetes. Czytamy Miguel, czytamy juguetes. Dobrze, to samo się dzieje z tym dźwiękiem G, tak? Skoro dźwięk G, jeżeli ja bym to zapisała przez G I, ja to przeczytam w hiszpańskim hi, no to, no to tak samo właśnie wstawiamy po prostu U między G I i uzyskujemy właśnie w ten sposób ten, ten dźwięk G, tak? Czyli przeczytamy guitarra, águila. I tak samo nie wolno czytać guitarra, tak?
Kiedy bym przeczytała guitarra, jakbym postawiła dwie kropki nad U? Jeżeli nad U mamy dwie kropki, to już faktycznie czytamy wtedy to jako gue, gui, tak? W tym zestawieniu literek, czyli przeczytamy vergüenza, bilingüe, antigüedad. Pingüino, lingüista, dobrze? Czyli e, tutaj faktycznie mm, czytamy to jako gui. Nie ma co się za bardzo tym przejmować, ponieważ e, nie ma zbyt dużo e, słów właśnie z tą głoską, że tak powiem. E, dobrze, idziemy sobie dalej. H, literka H jest zawsze, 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 zawsze jest niema, czyli jej po prostu nie czytamy. Tak? Przeczytamy, przeczytamy, dlatego też nie przeczytamy właśnie hermano, tylko przeczytamy hermano. Przeczytamy hola, hasta luego, historia, hombre, hotel, zanahoria, tak? Czyli jeżeli H jest w środku, to też go nie czytamy. Alcohol, tutaj uwaga, nie będzie alkohol, będzie alcohol, almohada, tak? E, jeszcze na przykład hospital, prawda? Hospital też będzie. Szpital, hospital, dobrze. E, ok, czyli H jest zawsze nieme, nigdy go nie wymawiamy. Literkę J w alfabecie czytamy jako J i literkę J zawsze czytamy jako H. Javier, Jorge, Japón, H, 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 tak? My Polacy troszeczkę śmiejemy się z tego ja, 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 że to jest jakieś takie y, H, H, H. Y, no tak to jest napisane, tak? Nie, nie, nie może być to napisane przez H, no bo przecież by to było H jest nieme, tak? Czyli byśmy to przeczytali jako A, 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 prawda? Dobrze, dalej viajes, viajar, Jesus. Pamiętaj powtarzać te wszystkie słowa. E, tak, czyli J zawsze jak H. N z taką falą czytamy jak polskie ni, tak naprawdę. Czyli przeczytamy mañana, cariño, baño, caña, dueño, cuñado. Q, e, tak naprawdę, tak naprawdę literka Q występuje głównie w zestawieniu e, samogłosek Q U E oraz Q U I. I taki, taki zestaw zawsze czytamy jako keki, ok? Zawsze. Nie ma żadnego kłe. Tak samo jak G U E, zawsze czytamy G, Miguel, e, i G U I czytamy G, G U I czytamy G, na przykład gitara. Tak samo tutaj Q U E zawsze K i Q U I zawsze będzie ki. Czyli będzie porque, porque, queso, pequeño, tequila, mantequilla, quiero, alquilar.
Dobrze, idziemy dalej. Literkę V nie ma co tu za bardzo dużo rozkminiać. V czyta się jak takie zbliżone nasze B. Może nie jest to takie B takie mega twarde typu Barbara, tylko to jest takie, no po prostu zamykamy, zamykamy usta jak do B. Tak, czyli będzie vale, venga, Víctor, vino, verduras, vaso, ventana. Ok? Literka W dość rzadko w hiszpańskim występuje. W przeczytamy jako ły, jako nasze polskie ły tak naprawdę. W alfabecie czytamy jako W doble, tak? Czyli będzie kiwi, Wi-Fi, Washington, Wikipedia, sandwich. Literkę X czytamy tak naprawdę jak X, czyli conexión, exacto, exactamente, próximo, taxi, excepción. No właśnie, excepción to jest wyjątek i mamy tutaj właśnie taką jedną excepción, jeden wyjąteczek. Nie czytamy Mexico, tylko uwaga, czytamy Mexico. Piszemy oczywiście Mexico, natomiast czytamy to tak, jakby się pisało właśnie przez J typu Mexico. Ok? Literkę Y możemy czytać też na dwa sposoby, zależnie od tego, gdzie ona jest usytuowana. Jeżeli na początku albo gdzieś w środku, możemy to czytać jako takie I po prostu, albo G, takie, no nie wiem, takie G. Yo, ya, ayudar, ayer, yogur, playa. Albo po prostu jak J, nasze polskie J, czyli yo, ya, ayudar, ayer, yogur, playa. Jeżeli jest, jeżeli jest na końcu, to już zawsze brzmi jak takie I. Jeżeli jest Y wolno stojące, czyli oznacza to spójnik I, czytamy go jak nasze polskie I. Czyli będzie I, soy, estoy, muy, ay, hoy, curry. Mhm. Dobrze, idziemy dalej. Literkę Z w języku hiszpańskim też możemy usłyszeć na dwa sposoby tak naprawdę. W tej wersji latino brzmienie jest identyczne jak w przypadku literki C stojącej przed E oraz I. Czyli pamiętacie, C, C czyta, czytaliśmy sesi i a Z też przeczytamy jako S, takie to nasze S od syrenki, czyli będzie sa, so, su. Natomiast w większej części Hiszpanii ten język trafia między zęby, tak? Czyli będzie znowu sa, to, tu, ok? Uwaga, tutaj duża taka uwaga. W hiszpańskim, no mówię, nie ma dźwięku Z, nie ma tego Z, nie ma zapato, nariz, manzana. Mm-mm. Po prostu wyobraźcie sobie, że tam jest S, tak? Czyli będzie zapato, nariz, manzana, plaza, diez, feliz. Albo wersja hiszpańska, zapato, nariz, manzana, plaza, diez, feliz.
Ok. Mm. Dobrze, też mamy dwuznaki w języku hiszpańskim, ale jest ich mało, tak, w porównaniu do języka polskiego, więc naprawdę jest, jest dość, dość przyjemnie tutaj. <laughs> C H, czyli C H, tak, to jest takie e, między czy, czytamy to jako między czy a ci, ja bym powiedziała, tak, czyli nie przeczytam tego chico, tak, muchacha, chico, chica, e, nie przeczytam tego chica, chico, tylko coś między, tak? Czytam to w ten sposób. Chico, chupa chups, chorizo, churro, chino, chocolate, ducha. Jestem pewna, że to jest kwestia pięciu minut i to wyćwiczysz. Podwójne R czytamy jak podwójne R. Czyli muszę to jakby zaznaczyć. Nie, nie może być pero zamiast perro. To są dwa inne słowa. Tak? Pero to jest ale po hiszpańsku, a perro to jest pies. Czyli mamy perro, pizarra, borracho, guitarra, torre, tierra. Mhm. Podwójne L ma bardzo podobny dźwięk do Y, ale z tej wersji po lewej stronie, tak? Czyli jak takie I albo J. Czyli będzie albo me llamo, llave, llama, lluvia, ella, ellos, ellas, albo me llamo, llave, llama, lluvia, ella, ellos, ellas. ¿Ok? Dobrze. Bueno, ¿y cómo se deletrea tu nombre y tu apellido? Es la primera pregunta eh, relacionada con alfabeto, ¿sí? Czyli jak się literuje twoje imię i twoje nazwisko, to jest tłumaczenie dosłowne. Como oznacza jak, se oznacza się, deletrea literuje, tu nombre twoje imię i tu apellido mm, twoje nazwisko. Pamiętacie, jak jest ty po hiszpańsku? To było właśnie też tu, tylko że tam była taka kreseczka. Te kreseczki, co czasem znajdują się nad samogłoskami w hiszpańskim, są akcenty. Jeżeli nad słowem tu znajdzie się akcent nad u, oznacza to ty. Jeżeli tego akcentu nie ma, to znaczy twój, czyli tu nombre to jest, to jest twoje imię. Ale na przykład mm, tu te llamas oznacza ty się nazywasz, prawda? Dobrze, czyli cómo se deletrea tu nombre y tu apellido? Mi nombre se deletrea K I N G A. ¿Sí? Kinga. Mhm.
Ok. E, I mi apellido se deletrea G A R C I A. Hmm? Spróbuj to zapisać, chociaż już, już, już pewnie z, z łatwością zgadliście, co przeliterowałam. Um, dobrze. Teraz twoja kolej. Czyli spróbuj przeliterować swoje imię i nazwisko, możesz sobie napisać na karteczce i to po prostu przeliterować. Pamiętaj, że jeśli chodzi o spółgłoski, to po prostu dodaj e, e, tak? Czyli jak mamy jakieś, e, jak mamy jakieś F, to po prostu będzie F, prawda? Jak mamy jakieś M, to będzie M, N, N i tak dalej. Dobrze. Entonces mi nombre se deletrea, ok? Tutaj sobie zapauzuj i przeliteruj swoje imię. I mi apellido se deletrea, czyli moje nazwisko się literuje. Też sobie zapauzuj koniecznie i na spokojnie sobie przeliteruj swoje imię i nazwisko. Bueno, chicos, es todo por hoy. Yo creo que sí, yo creo que sí, es, es mucha información, entonces yo creo que sí se necesita tiempo para, para recordar todo bien. Uh, dobrze. Tutaj na końcu tej prezentacji są jeszcze filmiki uh, gdzieś z YouTube'a, tak, które mogą gdzieś tam Wam pomóc w utrwaleniu wiadomości oraz ćwiczenia. Tak, trzeba ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć. Bueno, słuchajcie, jeszcze może sekundkę, jeszcze, jeszcze sobie powtórzmy, co, co zrobiliśmy dzisiaj. Dzisiaj był alfabet, tak? E, większość, e, większość spółgłosek i e, wszystkie samogłoski w hiszpańskim czyta się tak samo, czyta się tak samo jak w języku polskim. Pamiętajcie, że C, C czytamy sesi w hiszpańskim, G, G czytamy hehi, a jeżeli, a jeżeli mamy jakiś inny zestaw tej, z tą literką, to przeczytamy to jako G twarde. Tak samo jak C, jeżeli to nie jest C, C, to, przeczyta, to przeczytamy to jako K, czyli C, C, sesi albo jako K, G, G jako hehi albo G jako G po prostu. H jest zawsze nieme, J czytamy zawsze jako H, N z falą, czyli N czytamy jako ni, na przykład mañana. Q zwykle występuje w zestawie Q U E i czytamy to zawsze K. Q U I zawsze czytamy jako ki, na przykład tequila, prawda? V czytamy jako takie B, na przykład male. W, czyli W, czytamy jako ły, na przykład Wi-Fi. X czytamy jako X, wyjątkiem jest Mexico. Y czytamy jako takie I albo I, tak, na przykład yo albo yo. I Z czytamy jako S w uproszczeniu, tak, czyli znaczy w krajach latynoskich, tak, czyli na przykład zapato. Ok?
Dobrze. Ok, chicos, entonces muchísimas gracias por la clase de hoy. Nos vemos en la siguiente clase. Eh, tienen que practicar mucho, ¿sí? Bueno, que tengan un excelente, un excelente día y que estén muy bien. Adiós, hasta luego.